Cześć, witajcie w nowym filmie. Pomimo wysiłków naukowców, badaczy i historyków, wiele rzeczy na naszej planecie pozostaje tajemnicą. Czasami znajdowane są niewyjaśnione obiekty, a innym razem są to miejsca, które nigdy wcześniej nie zostały odkryte. Dziś pokażemy Ci 20 tajemniczych rzeczy, których nikt nie potrafi wyjaśnić. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. To nagranie z drona jest bardzo tajemnicze, ponieważ widzimy coś lub kogoś poruszającego się po lesie w Tennessee w USA. Jest to albo masywny niedźwiedź z potężnymi wybuchami wściekłości, albo jak spekulowano w komentarzach, może to być mityczne stworzenie Sasquatch. Dziwną rzeczą w nagraniu wideo jest to, że drzewa są wstrząsane z nadludzką siłą. Ale co może być wystarczająco silne, aby mieć taki wpływ na las? Wiele osób uważa, że jest to gigantyczny Sasquatch. Jak być może wiesz, Sasquatch to legendarne stworzenie, o którym mówi się, że opisywane jest jako duża, włochata istota, przypominająca małpę, mierzącą do 2 metrów 75 cm wysokości i ważąca 450 kg. Niezależnie od tego, czy jest to Sasquatch czy nie, można się zastanawiać, co jeszcze mogłoby to być. Masz jakieś inne pomysły? Daj mi znać w komentarzach. Numer 19. Wyobraź sobie, że wychodzisz spod prysznica i kawałek lodu spada przez sufit, ledwo cię omijając. Stało się to we wtorek, 25 maja 2021 roku w domu w zachodnim Wisconsin. W dom uderzył duży blok lodu, który przebił się przez dach, pozostawiając ogromną dziurę. Według doniesień prasowych blok lodu ważył około 6 kg i ledwo otarł się o głowę mężczyzny o imieniu Ben Millermon. Mężczyzna znajdował się w tym czasie w domu i na szczęście nie odniósł poważnych obrażeń. Jednak uderzenie lodu spowodowało znaczne uszkodzenia dachu i wnętrza domu. Pozostaje jednak pytanie, w jaki sposób bryła lodu spadła z nieba i wylądowała na domu. Sugeruje się, że mogło to być zjawisko znane jako turbulencje czystego powietrza. Turbulencje czystego powietrza występują, gdy na niebie nie ma widocznych chmur, ale silne prądy powietrza powodują zakłócenia w atmosferze, które mogą tworzyć kieszenie turbulencji. Te kieszenie turbulencji mogą być wystarczająco silne, aby oderwać kawałki lodu od samolotów lub innych obiektów i zrzucić je w dół. Numer 18. Gałęzie drzew zwykle nie mają właściwości podobnych do bumerangu, prawda? Cóż, jeśli wierzyć następnemu filmowi, chłopiec rzuca gałąź nad krawędź klifu i ku jego zaskoczeniu gałąź wraca do niego jak bumerang. To wydarzenie jest dość niezwykłe, ponieważ bumerangi mają zazwyczaj zakrzywiony kształt i są specjalnie zaprojektowane, aby powrócić do osoby, która rzuca nim prawidłowo. Możliwe, że gałąź została zrzucona pod pewnym kątem i z pewną siłą, co spowodowało, że podążyła paraboliczną ścieżką i ostatecznie wróciła do chłopca.
Możliwe jest również, że wiatr lub inne warunki atmosferyczne odegrały rolę w powrocie gałęzi. Dodatkowo warto wziąć pod uwagę lokalizację i krajobraz klifu. W zależności od konkretnej geografii obszaru mogły istnieć pewne naturalne cechy lub zjawiska, które przyczyniły się do tego zdarzenia. Na przykład, jeśli klif znajdował się w obszarze o unikalnych wzorcach wiatru lub prądach, mogło to odegrać rolę w nietypowym zachowaniu gałęzi. Masz jakieś pomysły? Numer 17. Na tym zdjęciu uchwycono wzruszający moment, w którym kobieta rozsypuje prochy swojego ukochanego psa i ku jej zdumieniu cząsteczki popiołu w powietrzu tworzą kształt psa. Warto wspomnieć, że kształt przybierany przez prochy jest dość nietypowy i nieczęsto obserwowany. Wiele osób w komentarzach uważa, że był to duch psa, chcący po raz ostatni pokazać się swojej właścicielce przed pójściem do nieba. Oczywiście może to być zbieg okoliczności, że prochy przybrały postać jej psa. Kobieta przyznała, że miejsce, w którym rozsypała prochy, było ulubionym parkiem jej psa. I jest prawdopodobne, że wiatr odegrał rolę w kształtowaniu prochów w formę psa. Numer 16. W listopadzie 2011 roku w odległej wiosce w Rosji rolnik był zajęty swoimi codziennymi obowiązkami, gdy nagle jego domem wstrząsnęła eksplozja. Gdy rolnik wyszedł na zewnątrz, aby zobaczyć, co się stało, odkrył szkielet i szczątki dziwnego stworzenia. Eksperci twierdzą, że może to być niezidentyfikowane stworzenie, które wyginęło, ale nie mają pojęcia, skąd się wzięło. Według jednej z teorii niezidentyfikowane stworzenie mogło wyłonić się z lodu. Jednak po zbadaniu stworzenia badacze i naukowcy byli głęboko zaniepokojeni. Nie byli w stanie określić pochodzenia tego stworzenia, a niektórzy spekulowali, że mogła to być istota pozaziemska. Inni twierdzą, że mogło to być niezidentyfikowane wymarłe zwierzę. Ale to wciąż nie wyjaśnia historii eksplozji i nagłego pojawienia się stworzenia przed jego domem. To bardzo osobliwa historia i do dziś nie wiadomo, czym było tajemnicze stworzenie. Numer 15. Miejsce, w którym zdecydowanie nie chcielibyście się znaleźć, to dom w Belmez w Hiszpanii w 1971 roku. W tym okresie wiele osób było świadkami pojawienia się twarzy, które zdawały się pojawiać, a następnie znikać, by ponownie pojawić się na podłodze domu. Historia rozpoczęła się, gdy Maria Gomez Camara, była właścicielka domu, zauważyła twarz na podłodze. Po tym incydencie wiele osób odwiedziło dom, aby na własne oczy zobaczyć to zjawisko. Twarze miały różne wyrazy, a niektóre wydawały się nawet płakać. Dziwne zdarzenie przyciągnęło wiele uwagi, a nawet stało się atrakcją turystyczną. Wielu mieszkańców Belmez wątpiło w tę historię i zdecydowało się odwiedzić dom, tylko po to, by się przerazić.
Badacze zjawisk paranormalnych uznali to zjawisko za niewytłumaczalne, podczas gdy inni sugerowali, że były właściciel znalazł sposób na projekcję obrazów na powierzchnię. Jednak historia ta pochodzi z 1971 roku, kiedy taka technologia raczej nie istniała, co czyni ją raczej mrożącym krew w żyłach wydarzeniem. Numer 14. Nostradamus, słynny francuski astrolog, znany jest przede wszystkim ze swojej książki Les Prophéties, która rzekomo przepowiedziała wiele przyszłych wydarzeń. Opublikowana w 1555 roku, książka zawierała 942 czterowiersze, które zostały napisane w tajemniczy i niejasny sposób, co sprawia, że interpretacja ich możliwych znaczeń stanowi poważne wyzwanie. Niemniej jednak istnieje wiele twierdzeń, że Nostradamus z powodzeniem przepowiedział różne ważne wydarzenia, które miały miejsce w historii. Na przykład egzekucję Karola I, Wielki Pożar Londynu, rewolucję francuską, powstanie i upadek Napoleona i Hitlera, zamachy na JFK, 11 września, abdykację króla Karola III i trwającą wojnę na Ukrainie. Chociaż istnieje wiele dyskusji na temat wiarygodności Nostradamusa i jego przepowiedni, niektóre z nich okazały się wystarczająco dokładne, aby potwierdzić jego reputację jako jasnowidza. Miejmy nadzieję, że świat nie skończy się zgodnie z jego przewidywaniami. Numer 13. Ten kolejny film pokazuje mężczyznę zaatakowanego od tyłu, ale uratowanego przez pojawienie się istoty, która wydaje się wyłaniać z jego wnętrza. Jednak istota ta niekoniecznie musi być anielskim wybawcą. Zamiast tego spekuluje się, że może to być demon, który opętał ofiarę. Idea duchów lub sił nadprzyrodzonych jest powszechnym tematem w wielu kulturach i religiach na całym świecie. W wielu wierzeniach uważa się, że byty te mają moc wpływania na ludzkie zachowanie lub w jakiś sposób wywierają wpływ na świat przyrody. Mogą być również związane z określonymi lokalizacjami geograficznymi lub obiektami. W niektórych kulturach wierzy się, że potężne duchy lub byty mogą opętać ludzi lub spełniać życzenia tych, którzy je przywołują. Jak myślisz, co dokładnie dzieje się w tym filmie i czy można to wyjaśnić? Daj mi znać swoją opinię w komentarzach. Numer 12. To, co czyni to drzewo tak niezwykłym, to jego wyjątkowa zdolność do przetrwania w ekstremalnym środowisku. Drzewo na Słonej Wyspie, znane również jako jabłoń sodomska, jest ikoną znajdującą się po izraelskiej stronie Morza Martwego. Stoi na małej wyspie w całości złożonej ze złóż soli, otoczonej słynną słoną i pozbawioną życia woda Morza Martwego.
Stężenie soli w Morzu Martwym jest tak wysokie, że jest około 10 razy bardziej słone niż zwykła woda morska. Ale możesz się zastanawiać, jak cokolwiek może tam rosnąć. Tajemnicze drzewo z Wyspy Soli jest uważane za jedno z najstarszych znanych drzew na świecie, a niektóre szacunki sugerują, że może mieć nawet 2000 lat. Pomimo wzrostu w środowisku wrogim dla większości form życia, drzewo zdołało przystosować się do tego wyjątkowego ekosystemu. Drzewo produkuje rzadkie i bardzo poszukiwane owoce, znane jako jabłko sodomskie, które jest wykorzystywane ze względu na swoje właściwości lecznicze i uważa się, że ma różne korzyści zdrowotne. Numer 11. Odkrycie w 2021 roku tajemniczego szkieletu zwierzęcia we wschodniej Turcji wywoła dreszcze. Według doniesień pracownicy budowlani odkryli szkielet o długości prawie 1 metra w mieście Ergani, położonym w prowincji Diyarbakir. Mówi się, że szkielet ma duże, drapieżne zęby, co prowadzi do spekulacji na temat tego, jakie to może być zwierzę. W tej chwili nie ma oficjalnej identyfikacji zwierzęcia, a eksperci wciąż badają szkielet, aby określić jego pochodzenie. Istnieje jednak kilka teorii na temat tego, czym może być to zwierzę. Jedną z możliwości jest to, że był to jakiś rodzaj starożytnego mięsożernego gada, takiego jak dinozaur lub pterozaur. Inne możliwości obejmują rodzaj prehistorycznego ssaka lub nawet nieznany wcześniej typ drapieżnika. Odkrycie wywołało ekscytację zarówno wśród paleontologów, jak i lokalnej społeczności w Turcji. Wykopaliska i dalsze badania wciąż trwają, aby ustalić prawdziwą tożsamość tajemniczego zwierzęcia. Takie odkrycia nie są rzadkością w Turcji, która ma bogatą historię znalezisk paleontologicznych, ale to z pewnością jest jednym z najdziwniejszych. Numer 10. Nie ma zbyt wielu dostępnych informacji na temat tego filmu, ale osoba badała las w nocy, kiedy zauważyła w oddali stworzenie podobne do goblina. Stworzenia te są zwykle spotykane w folklorze, legendach i mitologii, a nie w naukowych obserwacjach lub analizach, lub najwyraźniej w Pitcher w Oklahomie. Gobliny są często postrzegane jako złowrogie istoty. W europejskim folklorze są one często przedstawiane jako małe, złośliwe stworzenia, które żyją w ciemnych miejscach i mają skłonność do kradzieży lub sprawiania ludziom kłopotów. W niektórych przypadkach mówi się, że są związane z kopalniami lub skarbcami. W niektórych opowieściach gobliny są uważane za pomocne duchy domowe, podobne do skrzatów. Niektóre legendy przypisują nawet goblinom magiczne moce, tak jak zdolność do zmiany kształtu lub kontrolowania świata przyrody. Jak myślisz, co ta osoba uchwyciła kamerą i co się stało, gdy goblin ją zauważył?
Numer 9. Historia Boriski Kiprianowicza, młodego rosyjskiego chłopca, który twierdzi, że był w przeszłości na Marsie, przyciągnęła uwagę całego świata. Według doniesień Boriska zaczął mówić o swoim przeszłym życiu na Marsie w bardzo młodym wieku i nadal dzielił się swoją historią, gdy dorastał. Twierdził, że mieszkał na Marsie jako pilot i miał liczne doświadczenia na czerwonej planecie, w tym spotkania z istotami pozaziemskimi i zaawansowaną technologią. Mówił także o starożytnej cywilizacji, która istniała tam dawno temu. Ponadto twierdził, że cywilizacja ta posiadała zaawansowaną wiedzę o wszechświecie i była w stanie wykorzystać świadomość, aby uzyskać dostęp do innych wymiarów. Boriska stwierdził, że udał się na Ziemię, aby kontynuować swoją podróż duszy i w jakiś sposób pomóc ludzkości. Chociaż twierdzenia Boriski mogą wydawać się mało prawdopodobne dla niektórych, są ludzie, którzy wierzą, że jego historia może zawierać trochę prawdy. Zwolennicy wskazują na niezwykłą szczegółowość i spójność wypowiedzi chłopca, a także jego pozornie głęboką wiedzę. Numer 8. Potwór z Enfield to mityczne stworzenie, które wiele osób widziało w okolicach miasta Enfield w stanie Illinois w kwietniu 1973 roku. Według relacji naocznych świadków stworzenie zostało opisane jako wysokie na około 1,20 m do 1,5 metra, o szerokiej, muskularnej budowie i włosach pokrywających jego ciało. Jego wygląd został porównany do pawiana lub podobnego naczelnego, z długimi, potężnymi rękami i nogami oraz szeroką, płaską twarzą. Jedną z najbardziej godnych uwagi cech potwora z Enfield była podobno jego niesamowita zdolność do skakania. Świadkowie donosili, że widzieli to stworzenie skaczące i biegające po lasach i polach. Niektórzy twierdzili nawet, że mógł on skakać na odległość do 6 metrów lub więcej. Chociaż obserwacje potwora z Enfield nigdy nie zostały ostatecznie wyjaśnione, istnieją różne teorie na temat tego, czym mogło być to stworzenie. Niezależnie od jego pochodzenia, potwór z Enfield stał się częścią lokalnego folkloru w okolicy. Numer 7. 14 jaskiń na obszarach Sankt Petersburga w Rosji ma długą i legendarną historię pełną tajemnic. Jaskinie Sablino, jak się je nazywa, są sztucznego pochodzenia i powstały w wyniku wydobycia piasku kwarcowego. Szacuje się, że jaskinie rozciągają się na długości 70 km, choć niektórzy sugerują, że mogą być nawet dłuższe niż sądzono. Przez lata jaskinie te były wykorzystywane do różnych celów, od kryjówek radzieckich dysydentów i lokalnych gangów po wykopaliska podziemnych skarbów. Pomimo popularności jaskiń wśród poszukiwaczy przygód, przez lata krążyły plotki, że niektóre osoby, które weszły do tych jaskiń, nigdy więcej nie były widziane. Pogłoski te niewątpliwie przyczyniły się do urzeczenia tajemniczością i niebezpieczeństwem, przyciągając poszukiwaczy mocnych wrażeń z całego świata.
Jaskinie te są trafnie określane jako rosyjski trójkąt bermudzki. Każdego roku niektóre przejścia znikają, a nowe są od czasu do czasu odkrywane, tworząc poczucie niepewności i nieprzewidywalności. To sprawiło, że wiele osób podchodzi do jaskiń z ostrożnością, wiedząc, że jeden zły zakręt może doprowadzić do katastrofy. Numer 6. Zdjęcie, o którym mowa, zostało zrobione w Arizonie i stało się wiralem na Facebooku, a niektórzy widzowie spekulowali, że może to być znak apokalipsy. Przedstawia ciemną, skrzydlatą postać z kolcami na głowie, co prowadzi niektórych do stwierdzenia, że jest to istota pozaziemska lub demon. Jeśli chodzi o mity i folklor, istnieje wiele różnych kultur i tradycji, które mają własne wierzenia i przepowiednie dotyczące końca świata. Wiele kultur i tradycji na przestrzeni dziejów wierzyło w koniec świata lub czas wielkiego niepokoju i zniszczenia, któremu często towarzyszyły złowieszcze znaki lub symbole. W niektórych przypadkach znaki te mogą obejmować pojawienie się skrzydlatych stworzeń lub demonicznych postaci. Niektóre historie przedstawiają skrzydlate stworzenia lub demony jako omen zagłady lub zniszczenia. Zazwyczaj mówi się, że mają one charakter symboliczny lub metaforyczny i nie powinny być traktowane jako dosłowne przepowiednie przyszłości. Ale jak możemy wyjaśnić to, co zostało uchwycone kamerą w tym przypadku? Czy może to być stworzenie, które zstąpiło z góry? Numer 5. Edgar Allan Poe był XIX-wiecznym amerykańskim pisarzem i poetą. Znany jest ze swoich mrocznych i tajemniczych pism, często eksplorujących tematy śmierci i horroru. Tajemnicą otaczającą Edgara było jego własne życie i śmierć. Za życia zmagał się z wieloma osobistymi problemami, a przyczyna jego śmierci pozostaje przedmiotem spekulacji i tajemnic. Każdego roku w dniu narodzin pisarza zamaskowany mężczyzna odwiedzał jego grób i zostawiał 3 czerwone róże oraz butelkę koniaku. Mimo że tradycja ta przetrwała dziesięciolecia i co roku przyciągała niewielki tłum gapiów, nikt nigdy nie próbował zdemaskować tajemniczego mężczyzny. Z biegiem czasu pojawiły się różne teorie i legendy dotyczące tożsamości mężczyzny, z których niektóre sugerują, że był on duchem samego Edgara. Inni twierdzą, że mógł on być potomkiem rodziny autora, ale dlaczego miałby nosić maskę, pozostaje niejasne. Tradycja ostatecznie zakończyła się w 2009 roku, kiedy tajemniczy osobnik nie pojawił się po raz pierwszy od dziesięcioleci. Od tego czasu kilka osób i grup próbowało kontynuować tradycję lub zidentyfikować oryginalnego mężczyznę, ale tajemnica pozostaje nierozwiązana. Jak myślisz, kim była zamaskowana osoba, która co roku odwiedzała jego grób? Numer 4.
Czy to żaba, czy to robak, a może jedno i drugie? Niestety nie ma żadnych wyjaśnień. Co ta osoba mogła uchwycić kamerą? Na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to żaba wykonująca typowe żabie czynności, tak jak skakanie po chodniku. Ale po bliższym przyjrzeniu się wygląda jak robak. Istnieją jednak różne stworzenia, które można pomylić ze względu na ich wygląd lub zachowanie. Na przykład niektóre gatunki gąsienic są znane ze swoich zdolności do skakania i mogą być mylone z robakami lub innymi małymi zwierzętami. Podobnie niektóre gatunki żab mają długie, smukłe ciało, które na pierwszy rzut oka może przypominać robaka. Ale to wideo wydaje się inne. Nie jest do końca jasne, co widzimy. Istnieją pewne rodzaje robaków znane jako springworms, zwane również szalonymi robakami, które są znane ze swoich szybkich i nerwowych ruchów. Robaki te są gatunkami inwazyjnymi pochodzącymi z części Azji i stanowią problem w Stanach Zjednoczonych. Jaka jest Twoja opinia na temat tego, co widzimy na filmie? Daj mi znać w komentarzach. Numer 3. Margate Shell Grotto w hrabstwie Kent w Anglii to wyjątkowa podziemna komnata, do której prowadzą wąskie schody znajdujące się pod dzielnicą mieszkalną. Mówi się, że odkrycie groty nastąpiło przez przypadek. Oprócz milionów muszli zdobiących ściany, grota zawiera również wiele skomplikowanych i tajemniczych symboli, w tym ośmioramienną gwiazdę i wzór w kształcie serca. Przez lata różni naukowcy, historycy i eksperci próbowali rozszyfrować znaczenie tych symboli, ale nie znaleziono ostatecznych wyjaśnień. Uważa się, że grota pochodzi z XVIII wieku, choć jej pochodzenie i cel pozostają owiane tajemnicą. Jedną z popularnych teorii na temat przeznaczenia groty jest to, że była ona kiedyś używana jako jaskinia przemytnicza. Teorię tę wspiera fakt, że prawie wszystkie muszle znalezione w grocie pochodzą z Wysp Brytyjskich, co sugeruje, że zostały one zebrane lokalnie i prawdopodobnie wykorzystane jako przykrywka do operacji przemytniczych. Istnieją jednak również inne teorie, w tym spekulacje, że grota mogła być miejscem religijnym lub duchowym. Numer 2. Jeśli kiedykolwiek mieliście nocną zmianę i wyszliście na świeże powietrze, ten film może cię zniechęcić. Zwłaszcza jeśli mieszkasz gdzieś w Rosji, gdzie ten film został nagrany. Znikąd tajemniczy i przerażający potwór teleportuje się na plecy pierwszego mężczyzny i ciągnie go po ziemi. Kolega mężczyzny jest tego świadkiem i początkowo ucieka z powrotem do środka. Jednak kiedy wraca, by wyjrzeć na zewnątrz, również zostaje zaatakowany. Niesamowitym aspektem tego filmu jest to, że obaj mężczyźni nigdy więcej nie byli widziani. Niektórzy ludzie w komentarzach twierdzą, że to Wendigo ich zaatakował. Wendigo jest ogólnie opisywany jako zły duch lub stworzenie, które może opętać ciało człowieka. Folklor mówi, że Wendigo poluje na ludzi, zwłaszcza tych, którzy zapuszczają się zbyt daleko w dzicz. Czy mężczyźni na tym filmie spotkali Wendigo? Czy są bardzo utalentowanymi aktorami? Co o tym sądzisz?
Numer 1. Termin torebka Anunnaki jest używany w mitologii sumeryjskiej do opisania tajemniczej torebki, która jest często przedstawiana w starożytnych dziełach sztuki i rycinach. Pochodzenie i znaczenie torebki Anunnaki nie jest do końca jasne, a na przestrzeni lat pojawiły się różne teorie i spekulacje. Niektórzy uważają, że torebka jest symbolem bogactwa, władzy lub płodności, podczas gdy inni sugerują, że mogła mieć znaczenie duchowe lub mistyczne. W mitologii i kulturze sumeryjskiej Anunnaki byli uważani za grupę bogów odpowiedzialnych za stworzenie świata i ludzkości. Według niektórych uczonych torebka Anunnaki symbolizuje władzę i wpływ Anunnaki na sprawy ludzkie. Torebka jest często przedstawiana w sztuce sumeryjskiej obok bogów i innych ważnych postaci. Te znaczące postacie często trzymają torebkę Anunnaki, co sugeruje jej znaczenie. Jednak poza tymi przedstawieniami prawdziwe pochodzenie i cel torebki pozostają tajemnicą. Czy kiedykolwiek widzieliście lub doświadczyliście czegoś, czego nie można wyjaśnić? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.